Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Sprawdzimy teraz, czy jako ludzkość mamy szansę w najbliższym czasie pokonać raka. Mówię ogólnikowo. Jest tyle, ja zdaję sobie sprawę, że jest tyle odmian, rodzajów i nie wiadomo jeszcze czego. Słyszymy o raku coraz więcej tego, naprawdę coraz więcej raka wokół nas. Ale sprawdzimy, czy no latamy w kosmos. Czy jesteśmy w stanie pokonać w najbliższym czasie. Muszę przyznać, że nawet w mojej rodzinie no, mam kogoś chorego, więc też chciałabym znać odpowiedź na to pytanie. Czy w najbliższym czasie w końcu pokonamy? Słyszymy o jakichś badaniach w Izraelu, o jakichś szczepieniach dla chorych na raka krwi w Indiach. Coś się dzieje, ale to jest jeszcze, to są jakby takie początki. Sprawdzimy, kiedy w końcu damy sobie radę z rakiem, kiedy go pokonamy. Czy go pokonamy? Czyli pytamy karty, prosimy. O, już skaczą, czyli jeszcze raz. Czy pokonamy w końcu raka? Czy damy radę? Mamy to. Czy pokonamy raka? Czy w najbliższym czasie pokonamy raka? Czy pokonamy raka? Przypominam Państwu, że chodzi mi raka jako całość. Nie mogę pytać o poszczególne rodzaje, czyli chodzi mi o całość, o czy będziemy mieć technologię do zwalczenia raka. Czy pokonamy rycerz kielichów? Jakaś taka dobra informacja się zbliża, takie, bo to jest taka dobra, kochana informacja, takie, ale też wiele rodziny, wiele osób czeka na jakieś badania, ale rycerz, powiedziałabym, że coś dobrego się zbliża spod talii. No wiele, to jest karta 3 miecze. Czy miecze, gdyby było prosto, to jest cierpienie, to jest zdrada, to są do góry nogami, to jest nie do uleczenia, czyli to jest po prostu śmierć i cierpienie członków naszej rodziny. Wiadomo, że jeżeli osoba jest, cierpi cała rodzina. Wszyscy członkowie rodziny cierpią, kiedy ktoś jest w tej rodzinie chory. Także sprawdźmy challenging, co jest takie problematyczne, dlaczego nie mamy. Mamy tutaj króla różdżek. Król różdżek, ognista energia, ognista energia, ale widzę, że ona nie chce.
Nie chcę tego lekarstwa, to jest taka blokada, zła energia, zła propaganda. No przypuszczam, że firmom farmaceutycznym bardziej opłaca się leczyć nas latami niż wyleczyć. Tak, sprawdźmy, o czym się mówi. Czy pokonamy raka? Czyli vocal point, oto mamy tu, vocal point, o czym się mówi? Śmierć, odejście, no tak, to następna karta. Tutaj z takiego cierpienia nie do, jak to powiedzieć, nie do odbudowania, a tutaj mamy odejście, śmierć. Coraz więcej ludzi umiera na raka. Ale mamy tu kogoś z bardzo złą energią. Kogoś, kto hamuje tego rycerza kielichów z dobrą informacją, proszę Państwa. Ktoś to hamuje. I teraz sprawdźmy, o czym się nie mówi. Czy w końcu, o to czuję, że to ta, 10 pentakli na dół. 10 pentakli to jest dorobek rodziny, to jest rodzina, jej członkowie, jej status. Wiele rodzin jest zrujnowanych przez raka. Spójrzmy choćby na, z tego, co słyszałam w Stanach, ceny leczenia raka, to ludzie biorą kredyty, to kosztuje fortunę. Także wiele rodzin jest zrujnowanych przez raka. Mamy nie do odbudowania cierpienie, odejście. Mamy coś dobrego blokowane przez kogoś bardzo silnego, kogoś z pozycją, bo to jest król. Sprawdźmy, który ma dostęp do mediów. Sprawdźmy teraz przeszłość, która nie służy. Czy pokonamy w końcu raka? Przeszłość, która nie służy. 6 kielichów. 6 kielichów to jest takie myślenie o przeszłości, o kimś z przeszłości, korzystanie z czegoś z przeszłości, czyli nie służy. No na pewno nie służy nam, jeśli spojrzeć, to nie służy nam myślenie o tych, którzy odeszli, ale w tym układzie tutaj coś z przeszłości nam nie służy.
Czyżby rak był bardziej genetyczny niż myślimy? Bo tu widzimy przeszłość, rodzinę. Czyżbym był uwarunkowany genetycznie bardziej niż nam się mówi? Bo to jest powiązanie do rodziny, do genetyki, do związków, do kogoś z przeszłości. No sprawdźmy dalej. Ale może być coś w tym, ponieważ ostatnio czytałam w badaniach z jednego z raków, że stwierdzono po wielu latach zaprzeczania, że jest to genetyczne, że ta odmiana mutacji potwierdzono parę miesięcy temu, że jest to mutacja genetyczna. Czyli całkiem możliwe, że trzeba bardziej szukać w genetyce przyczyn raka. To jest takie moja interpretacja tej karty, proszę Państwa, w związku z tym, co czytałam. Sprawdźmy teraz next, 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 next. Ograniczenie. Ten mężczyzna wywołuje ograniczenie, ale też my ludzie, my nie widzimy prawdy o raku. Mamy zamknięte oczy, wystarczyłoby zerwać tą opaskę, a widzielibyśmy prawdę. Nie widzimy prawdy. A ta prawda o raku jest na wyciągnięcie ręki. Mamy blokadę, blokadę informacji, jakiś mężczyzna, to znaczy to są wiadomo, jacyś na kierowniczych stanowiskach, zatrzymuje tą dobrą informację, blokuje dla nas. I teraz sprawdźmy samopoczucie, jeżeli chodzi o jak to wygląda, o powstanie nowego. Idzie coś dobrego. Mają coś, proszę Państwa, mają coś. Muszę powiedzieć, że sama bardzo się cieszę. Coś dobrego, as kielichów. Tak, coś dobrego idzie. Tutaj mamy rycerza z tą informacją, który jest blokowany, ale jest, mają jakieś badania, które są też tu blokowane, ale idzie coś dobrego. Myślę, że to się przebije pomimo blokady, tylko potrzeba czasu, bo tu też jest blokada jeszcze na najbliższy czas. Sprawdźmy teraz wpływy z zewnątrz. Wpływy z zewnątrz. Czy będziemy mieć... Następna karta blokady informacji, 8 różdżek. Gdyby to była prosto, tak już, że tak powiem, na dniach, na tygodniach usłyszymy coś dobrego w tej sprawie. Nie. I to jest taka karta blokady. Blokada, blokada, blokada.
Sprawdźmy teraz nadzieję i troski w związku z tym lekiem. Gwiazda. No nadzieja, no nadzieja to jest wyleczenie. Karta gwiazdy to jest karta takiego sukcesu, zadowolenia i wyleczenia. Czyli jest coś dobrego, coś, ponieważ to jest as, czyli to jest bardzo dobry początek, idzie coś, co nas uleczy. No wspaniała nowina, proszę Państwa. Sama się cieszę, naprawdę bardzo się cieszę, patrząc na te karty, ale ktoś to blokuje. Musimy jeszcze poczekać. Możliwe, że są jakieś próby, ale to już by się mówiło o próbach klinicznych. Jest jakaś blokada. Przez, ja bym powiedziała tutaj przez biznesmenów, przez kogoś u władzy. Tak jak mówiłam, firmom farmaceutycznym bardziej opłaca się nas leczyć latami niż wyleczyć szybciutko. Sprawdźmy teraz wynik. Czy, o mamy to szybciusieńko, wynik tej wróżby. Czy będziemy mieć w najbliższym czasie lek, czy pokonamy raka? Ktoś decyduje właśnie. Znaczy właśnie, w ramach, na razie jest blokada, tutaj mamy do półtora roku, ktoś podejmie do półtora roku maksymalnie, to może być kilka miesięcy, to może być kilka tygodni, maksymalnie półtora roku, ważną decyzję, która zmieni bieg ludzkości, która da nowy, wspaniały początek i wyleczenie, proszę Państwa. Powiedziałabym, do półtora roku słyszymy jakieś bardzo dobre wiadomości. No wspaniała informacja, proszę Państwa. Nie wiem, ile to potrwa, to mogą być informacje dopiero, ale to już będzie coś. Dziękuję Państwu bardzo. Życzę dużo zdrowia. Do zobaczenia.